Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, w ostatniej nauce misyjnej chciałem wam jeszcze powiedzieć o jednej rzeczywistości. Mam świadomość tego, że niektórzy będą tym mogli pogardzić. Mogą powiedzieć, proszę księdza, nie w XXI wieku takie rzeczy. Ale chcę dotknąć tego tematu z kilku powodów. Pierwsze. Kiedyś w latach 70. właśnie XX wieku, kiedy papieżem był Paweł VI, zarządził, żeby w całym Rzymie, tam jest bardzo wiele kościołów, 500 ileś, pod 600 podchodzi parafii, powiedział, żeby w jednym czasie, w jednym tygodniu we wszystkich kościołach były głoszone misje święte. Ale ponieważ misje trwały od niedzieli do niedzieli, zażądał, żeby w sobotę przed niedzielą rozpoczynającą misję wszyscy misjonarze przyjechali do niego na spotkanie. I kiedy się z nimi spotkał, powiedział wtedy tak: nie wnikam w tematy, jakie bierzecie w czasie misji, ale do jednego tematu was wszystkich zobowiązuję i tego wam nie wolno uniknąć. Macie wszyscy przypomnieć światu o tym, że jest szatan i jest potępienie, jest piekło. To musicie dotknąć. Dlatego chciałbym dzisiaj tego tematu dotknąć i proszę, od razu się zastrzegam, nie bójcie się, nie będę was straszył piekłem. Nie będę. Ja tylko chcę wam pokazać metody działania złego ducha, żebyście potrafili walczyć mądrze. A jednocześnie chcę wam pokazać, jak jesteśmy nieraz zniewoleni, ale żyjemy w kłamstwie, bo tego nie widzimy, dlatego nie jesteśmy w stanie z tego się wyplątać. Jeszcze jedna rzecz, dla której chcę mówić, czy dwie. Kiedyś, słuchajcie, ucząc w jednej ze szkół, w szkole średniej, robiłem sobie taki sondaż, tak dla siebie tylko. Mówię do nich, powiedzcie mi proszę, chodzicie na lekcję religii, kto z was wierzy, że jest Bóg? No co oni mieli zrobić, nie? No wszyscy ręce do góry, no bo są na religii. No to jeżeli wiecie, że jest Bóg, wierzycie w to, to wierzycie, że jest niebo? No znów 100% rąk w górę. A potem mówię do nich, ale tak uczciwie, to tylko dla mnie informacja, tylko dla mnie. Wierzycie w Boga, wierzycie w niebo. A kto z was wierzy, że jest szatan i piekło? Wiecie, jaka była reakcja? A oni zaczęli tak na siebie patrzeć, nie za bardzo wiedzieli, jak zareagować i tak kilka osób, najwięcej w jednej z klas zgłosiło się 7. My wierzymy. Reszta już nie. I wtedy zobaczyłem problem.
Kochani, jest taki przepis Kościoła, który mówi tak. Jeżeli człowiek odrzuca choćby jedną prawdę objawioną przez Boga, odrzuca, mówi, że to jest nieprawda, to jest poza Kościołem. Tylu chłopaków, tylu chłopaków, oni dzisiaj są dorosłymi mężczyznami. Nie wierzą w rzeczywistość zła i szatana. A wy wierzycie w to? I dlatego chciałem ten temat podjąć. Zresztą zobaczcie, że my jako księża rzadko mówimy o tej osobie. A to jest osoba, która nas nienawidzi, chce nas zniszczyć. I stąd ludzie już nie wiedzą, czy jest, nie ma. Dlatego ja chcę go podjąć. Kiedyś, słuchajcie, zadzwonił do mnie młody chłopak. Mówi, proszę księdza, poznałem taką fajną dziewczynę. Ja tą dziewczynę znałem. Rzeczywiście bardzo wartościowa, mądra, poukładana dziewczyna, pewne wartości miała dobrze pobudowane w swoim życiu i głowie. I on ją poznał i chciał z nią budować przyszłość, ale on był człowiekiem niewierzącym. I ona jak się zorientowała, że ten chłopak nie wierzy w Boga, mówi do niego, słuchaj, bardzo cię przepraszam, ale ja nie chcę z tobą nic budować dalej, bo ja sobie tak marzę w życiu, żeby mieć wierzącego męża, żeby razem z nim się pomodlić, potem jak będą dzieci, razem do kościoła całą rodziną. A z tobą tego nie będę mogła zrobić, więc przepraszam, ale zakończmy tą znajomość. I on widząc, że traci kogoś wartościowego, dzwoni i mówi, mogę się spotkać? No przyjechał i zaczyna. Proszę księdza, żeby była sprawa jasna. Ja nie wierzę w Boga i uważam, że bez Boga jestem taki wolnym człowiekiem. Mi dobrze jest bez Boga. No ale żeby jej nie stracić, to tak ksiądz by mi dał wiarę. <laughs> Ja jestem Panem Bogiem i rozdaję wiarę. Ksiądz mi da wiarę, ja ją będę miał i sobie jakoś tam po to życie potoczymy. I mówię do niego tak. Przyszedłeś do mnie po pomoc, ale ty mnie kłamiesz. Zdenerwował się troszeczkę. Kiedy ja księdza okłamałem? Mówię, bo ty powiedziałeś, że jesteś wolnym człowiekiem. A przecież to jest kłamstwo. Ja go pierwszy raz widziałem. Więc on mówi, proszę księdza, jak ksiądz może mnie tak ocenić?
Pozwólcie, że zrobię z wami test. Stawiam teraz pytanie. Czy jesteście wolnymi ludźmi? Co byście chcieli powiedzieć, tak uczciwie? Że tak. No więc sprawdzamy. <laughs> Na koniec testu postawię jeszcze raz pytanie. I mówię do tego chłopca tak. Skoro mówisz, że jesteś wolny i tak ci bez Boga dobrze, żadnych ograniczeń, żadnych zahamowań, to słuchaj, ty masz w sobie jakieś lęki? Masz lęki? O opinię, przed wyśmianiem, przed śmiercią, lęk, że możesz stracić tą dziewczynę. Masz lęki? No mam, proszę księdza. Ale skoro jesteś wolny, czyli ty o wszystkim decydujesz, to proszę cię, wyrzuć ze swojego serca wszystkie lęki. No ty jesteś Panem wszystkiego, wyrzuć to. Chwilę pomyślał. Nie mogę. To powiedz mi, jesteś wolny, czy jesteś niewolnikiem swoich lęków? Słuchajcie, chwilę pomyślał i mówi tak, no wie ksiądz, tak to się nigdy nie zastanawiałem, ale w takim myśleniu to jestem niewolnikiem lęków. No widzisz, a mówiłeś przed chwilą inaczej. Pytam go dalej. Nikt cię w życiu nie skrzywdził? Skrzywdzili mnie. Masz żale? Mam. To weź te żale, wyrzuć z serca. Ty jesteś wolny, człowieku, wolny. Nic cię nie trzyma. Wyrzuć to. Nie mogę. To znaczy, że jesteś niewolnikiem swoich krzywd, które ci uczyniono, żali, które masz w sercu. Tak. Wiecie, był młodym chłopcem, więc troszeczkę tak strzelałem, <laughs> że tak powiem. I pytam go, a ty radzisz sobie ze swoją seksualnością? Nie. Proszę księdza, niestety nie. I co nie dotykamy tematu? Niewolnik, niewolnik, niewolnik. I do czego zmierzam? Popatrzcie teraz na ten krzyż. Naprawdę to jest lekcja miłości najpiękniejsza. Popatrzcie. Święty Paweł pisze, ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Mój Pan umiera za mnie na krzyżu, bym ja był wolnym człowiekiem. Dziecko Boga ma być wolne. I to jest pragnienie Boga dla mnie. I teraz słuchajcie uważnie. Diabeł jest ojcem kłamstwa. Więc co zrobił z myśleniem tego chłopca? Wmówił mu, że jest wolny, a był niewolnikiem. No niesamowite. Dzisiaj ludzie są niewolnikami i mówią, że są wolni.
Jaka perfidia zła! Jakie kłamstwo zostało wybudowane w myśleniu człowieka. A Boga, który walczy o naszą wolność, uważamy za zagrożenie, że On chce zrobić z nas niewolników. Co się stało z myśleniem człowieka dzisiaj? I tak myślał ten chłopiec. Pytam was teraz jeszcze raz. Jesteście wolnymi ludźmi? Rozumiecie to? Uważam, że dzisiaj na świecie mamy miliony niewolników. Miliony. Zresztą zobaczcie. Prawem Boga jest miłość. Dziecko Boga ma jedno prawo: kochać. Świat, w którym żyjemy, odrzucił Boga. Pytam, jakie jest prawo świata? Nienawiść, wulgaryzm, podziały, zniewolenia. Gdzie jest miłość? Gdzie? Bez Boga będziemy niewolnikami. Naprawdę. Zobaczcie, jak ciężko, będąc przy Bogu, jak ciężko być wolnym, a cóż dopiero bez Niego. I teraz pokażę wam, chciałbym, żebyście umieli walczyć w życiu wewnętrznym, bo my się rozstaniemy, wy zostajecie ze swoim życiem. Ale skoro diabeł kusił Jezusa, to znaczy będzie kusił każdego z nas. Będzie kusił i kusi, wmawiając, że go nie ma. Jest bardzo inteligentnym duchem, o wiele inteligentniejszym niż my. I wy macie się bronić mądrze i znać jego jakby zasadzki. To, co wam teraz powiem, <clears throat> jest wzięte od świętego Ignacego Loyoli. Ale może najpierw zacznę od pewnego zdania jeszcze z Ewangelii Jana z 10 rozdziału. Tam jest taki fragment o dobrym pasterzu. 10:10, Jan. I teraz, co mówi tam Pan Jezus? Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Czyli Jezus nam dokładnie mówi, po co przyszedł. Żebyśmy my mieli życie w obfitości. Tu nie chodzi o to, żebyśmy mieli, nie wiem, luksusy, jakieś tam piękne pałace. Nie. Życie w obfitości, wewnętrzna wolność, miłość, opanowanie, łagodność, cierpliwość.
To jest życie, które Bóg chce mi dać. Nie niszczę się, buduję. Można by zapytać, macie to wszystko? Patrzcie, ile w nas jest złości, ile niecierpliwości, ile nerwowości, ile zamartwiania się o różne rzeczy. Nie niszczymy się w ten sposób. Niszczymy. Panie, to czemu nam tego nie dajesz? I ja myślę, wiecie, że kluczem jest zdanie wcześniejsze. A teraz wam zacytuję cały fragment z tego Jana. Zdanie wcześniejsze brzmi tak, ale zwróćcie uwagę na kolejność. Ten porządek jest bardzo ważny. Bóg jest Bogiem porządku, On wie, co powiedział. Uwaga. Złodziej przychodzi, aby kraść, zabijać i niszczyć. A ja przyszedłem po to, aby owce miały życie w obfitości. Kraść z czego? Z Boga, z sakramentów, z modlitwy, z wiary, z prawdy. Dlaczego? Proszę, posłużę się takim prostym przykładem. Kiedy mamy domy i my, jako gospodarze, jesteśmy w tych domach. Zobaczcie, złodziej nie przychodzi kraść, bo są gospodarze. Kiedy przychodzi złodziej? Jak nikogo nie ma w domu. Przychodzi i kradnie. Jeżeli moje serce jest wypełnione przez Boga, gospodarz jest w domu, Bóg jest w moim sercu. On broni tego serca. Złodziej nie przyjdzie, nie okradnie mnie, bo jest gospodarz. A więc człowieku, muszę cię okraść z Boga, z prawdziwej wiary. I jak mi się to uda, to będę cię punktował i niszczył, bo cię nienawidzę. Musicie wiedzieć, że On was nienawidzi całym sercem, bo chce nas niszczyć, okraść ze szczęścia wiecznego. No i teraz, jakimi metodami będzie nas niszczył? Pierwsza metoda ma trzy. To jest teraz, co mówię, wzięte od świętego Ignacego z Loyoli. Trzy. Pierwsza to lęki. Pamiętacie, co mówi Pismo Święte? Miłość usuwa lęk. Dlaczego nie ma Piotra pod krzyżem? Dlaczego nie był mu wierny? Bo jego sercem na ten czas rządził lęk.
Lęk nie pozwolił mu kochać. Dopiero kiedy miłość Boża go wypełni, on jest w stanie za Jezusa oddać życie i to zrobi. Ale na ten czas lęk rządził jego prawem, nie miłość. Nie był w stanie kochać. Dlaczego Maryja jest pod krzyżem? Bo w jej sercu nie ma lęku. Jej sercem rządzi miłość. Więc diabeł ukochał lęki i strach. I na tym nas niszczy. Pokażę wam prostą rzecz. Tylko żebyście mnie dobrze zrozumieli. Nikogo nie oceniam. Nikogo nie potępiam. Nie. Co się stało, że wymiotło nam ludzi z kościoła? Lęk. Lęk. Niedawno ktoś mnie zapytał, proszę księdza, no wie ksiądz, my nie chodzimy do kościoła, ale my wrócimy, jak pandemia się skończy. A pytam go, a czy ty wiesz, że ty przeżyjesz pandemię? A kiedy się skończy? No nie wiem, może za parę lat. Za parę lat możesz nie żyć. Za parę lat to ty będziesz żył, nie wiem, 5-6 lat bez Boga, bez spowiedzi, bez komunii świętej sakramentalnej. Z lęku dałeś się okraść z Boga. Miałeś się kierować miłością. A czym się kierujesz? Lękiem o swoje życie. Ale umrzesz bez Boga. I to życie stracisz. Ale miłość zgubisz. Lęk, który niszczy człowieka. Zobaczcie, żeby nie było, ja naprawdę nie chcę nikogo atakować. Mam kolegę, fantastyczny ksiądz. Bardzo go lubię. Dobry człowiek, on by wam serce dał. Naprawdę. Ale jak przyszła pandemia, zamknął kościół dla ludzi. Pytam go kiedyś, czemuś to zrobił? Gdzie ci ludzie mieli pójść? Czemuś zamknął mi kościół? I on powiedział prawdę. Bałem się o siebie. On, wiecie, chociaż na tyle był uczciwy, że nie udawał, no, żeby ludzi nie pozarażać, to byłoby kłamstwo, przewrotność. Bałem się, że się zarażę i umrę. I na tym lęku okradł ludzi z sakramentów.
Lęk jest to forma agresji, nie miłości. Popatrzcie, nieraz mama kocha zaborczą miłością, chorą miłością. Ona się tak bardzo boi o to swoje dziecko, że chciałaby to dziecko obronić i bierze to dziecko w posiadanie. I zniszczy miłość z lęku. Może doprowadzić aż do nienawiści w tym dziecku do niej, bo zabierze mu wolność. Lęk, który zniszczy przepiękne relacje małżeńskie, rodzinne. Widzicie lęk? Teraz pokażę wam, jak Jezus jest kuszony właśnie przez lęki. Jeżeli diabeł tak kusił Jezusa, to nas też tak będzie kusił. Popatrzcie. Jest ogrójec. Za chwilę Jezus ma wziąć krzyż, żeby nas zbawić. On po to przyszedł, żeby nas zbawić. I diabeł wie, że jak weźmie ten krzyż i umrze, i zmartwychwstanie, to przegrał wszystko, stracił całe panowanie nad życiem człowieka. Więc chciał go zatrzymać, ale w jaki sposób? Czytamy, że kiedy Jezus przyszedł do Ogrójca, zaczął się strasznie bać. Tak bardzo się diabeł go zastraszył. Patrz, jak będziesz musiał cierpieć. Ubiczowanie, cierniem koronowanie, krzyż, zmasakrowane ciało. On to mu pokazuje jak na filmie, co będzie teraz. I chce go zastraszyć. Na lęku diabeł chciał okraść Jezusa z miłości do Ojca i okraść nas ze zbawienia. W jaki sposób kusił? Lękiem. Nas też tak będzie kusił. Lękami. I teraz, kochani, pierwsza rzecz. Lęki. Uważajcie na to. Druga metoda. Ignacy mówi, że zło kusi w ten sposób: nie mów o tym Bogu, co przeżywasz. Zostań z tym sam, to cię zniszczy. Tylko nie mów o tym Bogu. Bo jak powiesz Bogu i Bóg w to wejdzie, to Bóg ci pomoże. Zostań z tym sam. I teraz popatrzcie, co robi Jezus w czasie tej pokusy. Ten ogrójec jest fantastyczną lekcją miłości. Kiedy Jezus się tak boi, pamiętacie, krwawy pot na nim występuje. Jak musi się bać. I w pewnej chwili Jezus wypowiada słowa: Ojcze, boję się. Ojcze, nie chcę tego krzyża. Ojcze, najlepiej jakbyś mi go zabrał.
I Faustyna pyta Jezusa któregoś razu: Panie, jak ja się mam, poucz mnie o życiu wewnętrznym, poucz mnie. Jezus mówi do niej tak: pamiętaj, dziecko, kiedy się pojawi pokusa, uwaga, wypowiedz ją głośno przed Bogiem, a ona straci swoją moc. Diabeł mówi: nie mów o tym, co przeżywasz, zostań z tym sam, to cię zniszczę. A Bóg mówi: mów do mnie. I teraz zobaczcie, tak walczy Jezus w Ogrójcu. On wypowiada cały strach. I kiedy mówi o tym Bogu Ojcu, Ojciec Niebieski łamie moc tego lęku. I po 3 godzinach On wychodzi z Ogrójca mocny. A co my robimy? Zamykamy się w sobie, dusimy w sobie, trzymamy w sobie i niszczymy siebie. Wiecie, jak jakiś mężczyzna chciałby, nie wiem, wykorzystać małe dziecko, to powiedziałby, <clears throat> nie wiem, no przyjdź do mnie, coś ci pokażę, jakąś zabawkę, coś tam, ale ma złe intencje. Tylko nie mów o tym nikomu. Nie mów o tym nikomu. Bo jak dziecko powie, wiesz, tatusiu, a ten pan mnie zaprasza do siebie, jak tato to się o tym dowie, to on mu dopiero pokaże. Więc nie mów o tym, to ja dopnę swego. Ale my mamy inne problemy. Zapiję, wezmę sobie narkotyk, żeby sobie pomóc, ale Bogu nie mówię i zostaję z tym sam. Trzecia metoda. One wszystkie, pamiętajcie, są zawsze razem. Trzecia. Zło wie, co jest słabe w człowieku. Nie atakuje się tego, co jest mocne. Atakuje się tego, to, co jest słabe. Zobaczcie, to tak już prościej nie potrafię. Jeżeli ta ręka jest zdrowa i wy chcecie mnie zranić i będziecie bili w zdrową rękę, to ja sobie pomyślę, bij, <laughs> nie boli, bo to zdrowe. Ale jeżeli ta ręka jest pocięta, dotknijcie tylko rany. Będę krzyczał, że boli, bo dotknęliście tego, co słabe. Od razu reaguję. I zło bada, co jest w was słabe. Lęk. To was tak zniszczy na lęku. Jeśli znajdzie, że słabym punktem waszym jest niegodność, niska samoocena siebie, to przez sytuację, słowa ludzi on was tak podepcze, takie kłamstwo wybuduje. Jeśli zobaczy, że ktoś ma ciągotki do alkoholu, to go wyciągnie, by mu życie zniszczyć. Da tysiące okazji.
Jeśli zobaczy, że ktoś jest przewrażliwiony na swoim punkcie, to go zamknie w żalach. Patrz, jak cię potraktowali. Człowiek się nakręca. Jaki biedny. Ale to zawsze prowadzi do niszczenia. I co z tym zrobić, jak mamy takie słabe punkty? O, Ignacy mówi, że jest prosta recepta. Prosta. Zaproś w swoją słabość Boga i proś, by On był mocą twojej słabości. Po ludzku. Panie Jezu, boję się. To ja Ci oddaję mój lęk o siebie. Ty bądź Panem tego lęku i Ty mnie broń. Wejdź w to. I Bóg wchodzi. I On broni tego, co słabe. A więc już wiecie, jak będzie was atakowało. To są trzy metody. Są jeszcze trzy sieci. Ale już teraz nie. Już nie mam czasu. Tylko jeszcze są trzy sieci. A jakbyście by wam je przeanalizował, zobaczylibyście, jak to funkcjonuje. Może kiedyś Pan Bóg pozwoli, to dokończę ten temat. Człowiek musi wiedzieć, jak ma się bronić. No więc kończę już. Czego wam życzyć? Ja bardzo kocham to zdanie, dlatego o nim tak mówię. Ku wolności wyswobodził mnie Pan. Ja chcę być wolnym człowiekiem. Chcę w wolności wybierać miłość. Chcę w wolności żyć, bo to jest pragnienie Boga i moje. Na tym krzyżu Bóg pokonał już zło. Ono jest pokonane. My jesteśmy wolni. Możemy być wolni, jeśli to zwycięstwo z krzyża przyjmiemy. I my, zbliżając się do świąt zmartwychwstania, właśnie mamy odkryć tą prawdę, że mój Bóg zwyciężył wszystko. I tej Bożej wolności życzę wam całym sercem. Amen.